W tym odcinku zobaczycie: Golf dostaje wpierdol, Adam się topi, Golf woła o pomoc, błąd jest znaleziony. Mario się poddaje.
Witam was!
Serdecznie.
Okej, jesteśmy gotowi, zaraz wyjeżdżamy, samochód będziemy teraz pakować. Technika, wszystko jest zrobiona. Odjebaliśmy szybko. Dzisiaj z nami będzie też i Mario. Mario zrobił poszerzenie na szybko, to jest ten no, Tsukiya Takiti Mario, on robi Liberty Walkie. No i Damiana już znacie, jeżeli nie, to jest Damian. Cześć, Damian.
Cześć.
Damian się dzisiaj ekstra wyszykował, bo jedziemy do Polandii. Będziemy upierdalać i on dlatego tak ten no. Jeszcze nie wyjechaliśmy, Rożan już rozjebał zamek.
Kurwa.
A chodź, wam coś pokażę też. Ja myślałem tak na wspomnienie starych czasów. Załatwiłem nam też nawigację. To jest nasza nawigacja. O. <laughs> Jesteśmy około gdzieś... Szukam jeszcze. Tu jesteśmy teraz. Będziemy tu dojeżdżać, tu na autostradę i chuj w górę będziemy jechać. No i zobaczymy, czy znajdziemy się w Polsce. To jest nasza nawigacja. Dzisiaj.
Dzięki.
Tom Tom.
Jedziemy.
Uwaga.
Jesteśmy w drodze, stoimy już w korku, ale tu się coraz polepsza wszystko. To jest dlatego, bo wszyscy dederowcy, co w Berlinie pracują, muszą na swoje wyjochy wyjechać. Dlatego wszystko jest zapchane, nie? Naturalnie to, co mieliśmy sprawdzić, najważniejsze rzeczy były oświetlenie i hamulce. Tego nie zrobiliśmy. Wszystko inne, ale sprawdziliśmy. Mamy jedzenie, mamy picie, poszerzenie jest fachmenisz zrobione.
I to jeszcze jak?
I to jeszcze jak, że kurwa w lusterku widzę. Tak ten, no, board komputer też pokazuje, że zużywamy akurat 50 litrów paliwa. Jeżeli to jest prawda, będzie to bardzo droga jazda. Veyronem jedziemy w ten, <laughs> na full speedzie.
No też, VW Audi grupa.
No też.
To jest VAG.
Żebyśmy wiedzieli, Musti by nam zmienił ładowarkę.
No, wszystkie cztery.
Ale jesteśmy w drodze i to się liczy. I mamy krótkofalówki. My mamy kod Żuber 1, a z tyłu jest Żuber 2. Czekaj, zadzwonimy do Żubra 1. Tu mówi Żuber 1, Żuber 1, Żuber 2, słyszysz mnie? To ja, to ja.
Słyszysz mnie, wołam ciebie jak łąka.
O, kociem!
Nie rozumiem.
Adam mówi, że nie rozumie.
Nie chcę z nim rozmawiać już.
Kurwa jego mać.
Adam mówi, że nie chce z tobą rozmawiać.
Pełna koncentracja.
Jedziemy tu kurde super bolidem na ulicy otwartej, tak żebym prosił o to, żeby nas nie rozpraszać. Dziękuję bardzo.
Uwaga, most i ostry zakręt.
Żuber 2 chyba...
Żuber 2 jest na łące. Szuka żubrów. Ej, on oszukuje, on dzwoni telefonem, nie podnosi.
<clears throat> Kurwa, głos mi znika. Co myślisz, będzie śmiesznie?
Kurwa, będzie zajebiście. Dziwki koks, tajski boks.
Motto na weekend. <laughs> Kurwa.
O której musimy być na torze, weź powiedz tak.
Pojeżdżone. Przed 9:00 jakoś.
Ale ty <laughs>
<laughs> Rano.
mówiłeś o tym już Adamowi?
Nie.
Aha. No to Adam się za chwilę dowie. Ale Adam nawet nie jest tak źle, gorzej będzie Rożen.
Ze wszystkimi będzie gorzej. Jak dzisiaj będziemy siedzieć do rana, kurwa.
Dzisiaj z nami będzie źle.
No.
Morgen kommt Okucim Trois.
Jak Boga kocham, nigdy takiego czegoś nie słyszałem. Widocznie chcę, żebyś go wyprzedził.
Co się odjebało?
Robi się coraz głośniej. Co to jest za odgłos?
Das ist immer lauter. Ich sag dir, Digga, das ist zurück in die Zukunft.
Za chwilę cofniemy się do przeszłości. A jak na hamulec zdepniesz, to coś się zmienia?
Nie, to jest tylko przy takich pewnych obrotach, nie zawsze.
Na następny parking weź zjedź, bo coś jest u nas nie tak. Po prawej stronie jakieś dziwne odgłosy są. Ten odgłos jest, jakby metal o metal się tarł i coś tam się... jest nie tak.
Zawsze jest tak, że ja jestem ten, co ma te głupie pomysły. Zdzisiek musi nas ratować, a tym razem ma pomoc. I z Mario robimy Marysia. I dynamiczne duo Maryś i Zdzisiek już dawno znaleźli błąd. Zobacz, jak działają. Zdzichu, jaka diagnoza? A widzisz, jechaliśmy za nisko. A on jeszcze mówi, zobacz, w czasie jazdy mogę spuścić go na dół. To było niewiarygodne.
Ale poczekaj, ja tylko z tyłu zniżyłem zawieszenie.
Ja mówię, kurwa, co tu się stało? A on mówi, o, to jest maszyna czasu.
My tylko z tyłu spuściliśmy zawieszenie.
No i przez to zmienia się kąt.
Błąd znaleziony. Jutro otwieramy biuro inżynierskie. To możemy dalej jechać?
No jasne, jedziemy dalej, próbujemy. Teraz jest tylko jedno pytanie. Ty wzięliśmy adaptery na te Lugnuts? Ale z nas debile.
Nie dostaniemy je gdzieś w Polsce?
Nie chciałem sprawdzić, czy są koła dociągnięte. Dobra, jebać to, jedziemy dalej. Dobra, po prostu wy sprawdzicie w czasie jazdy, czy wszystko dobrze wygląda. To będzie taka klasyczna diagnoza.
Za wami śmierdzi mocno na spalony plastik.
Tak musi czasami.
Starty metal, co się starł z stabilizatora.
Nie dziwcie się też, za nami biegają na autostradzie takie zbieracze złomu.
A śmierdzi też trochę na benzynę?
Trzeba mieć cele na 2020.
Kurwa.
Wir haben ja auch.
<laughs>
Nach der Flasche Wodka ist kein Problem.
Ja, weiter geht's.
Gdzie za chwilę jesteś?
W Polsce!
No. Za chwilę przekraczamy granicę i wtedy już mam nadzieję, że nie będzie daleko. Nasz nawigator siedzi z przodu i nie odbiera krótkofalówki.
Nie, kurwa, klamka nie działa.
A ja tu pokazywałem, że kurwa jedź obok, chcieliśmy mieć nagranie, że wjeżdżamy razem równo.
Gdzie pokazywałeś?
No tutaj przed chwilą z światłem, tym wszystkim, trąbie, a on coraz wolniej.
Jak wam nic nie działa. Chodź, zamienimy.
Ej, was ma?
Hot dogi, mot dogi, ale seta.
Co jest? Okocim.
Okocim.
Kurwa, jaki alkoholik.
Robię?
It's to me.
Officially no, we're in Poland. Yes, we're from Poland, we made to Poland with Carbon Golf.
From Germany.
Carbonator.
But with Lexus from Poland.
Luksus dobrze zapierdalał.
Carbon and Stealth.
Parówka w bułeczce. On kurwa, jedna zapiekanka from Poland. I an energy drink. Robert, jesteśmy z tobą.
Jeszcze mamy 60 km do Koszalina. Potem jedziemy do hotelu. Jesteśmy niedaleko od morza. I Damian chce jak młody delfinek po morzu pływać.
Hasać. Kurwa, hasać.
Hasać. Rozgrzejemy się porządnie wódką.
Polską.
Polską wódką. I wtedy za chwilę dalej.
Znowu Okocim.
Super.
I dobrze, że się do 11, nie jak?
My zaczniemy już rzeczy wyciągać.
Dobra.
To chcecie...
Damit sich dann. Dobrze. Bu orangeada canım. Oh.
Łajbie! Żad... Das ist für Schwester Ewa.
Eine Rauch oder eine Rauch. Shit. Eine Rauch.
Was
Warum hab ich mir jetzt eigentlich einen Kaffee gemacht? Wieso ich brauche Kaffee hab Hunger schon.
Tak cię widzi kiełbasa. Co tak szczekasz nad ranem? Zisiek, kurwa, patrz, jesteśmy nad morzem, jemy śniadanko, tak daleko doszliśmy. Kurwa, nad morzem jajka, kiełbaski, a ty szczekasz tutaj. Wiem, co chcesz powiedzieć.
Chciałem sobie obejrzeć wschód słońca i co? Za mocno było zachmurzone.
Ich wollte den Sonnenaufgang sehen, was ist, die Sonne ist untergegangen.
Tam macie Bałtyk, mam nadzieję, że widzicie na tej kamerze to. Rożan pierdolił głupoty, bo w ogóle się rano nie obudził. Wyjebaliśmy w drzwi to, a on nikt nie wstał. To jest na pewno najlepsze śniadanie, jakie kiedykolwiek miałem w hotelu. Teraz szybko jemy i wtedy spieprzamy na tor. Na razie.
Ale wytrzyj z przodu trochę.
Eine traurige Nachricht. Es gibt auch natürlich eine gute Nachricht.
Ist doch nicht passiert.